Cześć, witajcie na moim kanale, z tej strony mis168, a przed Wami bitewka na Progetto 46 kierowanym przez Stefana z klanu MAD-R, Stefana Okrutnika dokładnie rzecz biorąc. Czołg włoski, tak się prezentujący, średni, 8 tieru premium. Czołg włoski, który dysponuje parametrami 212 przebicia na 240 uszkodzenia pocisku zwykłym, 259 przebicia i 240 uszkodzeń na pocisku premium oraz 320 uszkodzeń na pocisku odłamkowo burzącym. Czołgi średnie włoskie wprowadziły całkiem nową mechanikę ładowania magazynka, ale magazynka ładującego się w zasadzie cały, cały czas. Tak jak widzicie, tutaj pestki doładowują się po kolei. Najpierw jedna, potem druga, potem trzecia i jak strzelacie, to również jest to najpierw jedna, potem druga, potem trzecia, cały czas się ładują. Teoretycznie na logikę wypadałoby, żeby można było ładować różne rodzaje pocisków. Niestety tak nie jest, można ładować tylko jeden rodzaj danego pocisku. Czyli możecie ładować albo 3 przeciwpancerne, albo 3 podkalibrowe, albo 3 odłamkowo burzące. Mapka to chyba koło podbiegunowe, jeżeli dobrze pamiętam, to tak się nazywa. Nie, linia Mannerheima, przepraszam, linia Mannerheima. No i losowanie dość korzystne, dlatego że czołg ten może być wylosowany z poziomami dziesiątymi, ponieważ ma normalny matchmaking. I co się wiąże z tym magazynkiem? Owszem, pociski ładują się cały czas, ale jeżeli wystrzelicie wszystkie 3 pestki naraz, to czas ładowania bardzo wyraźnie wzrasta. Wzrasta do tego poziomu, że strzelacie wolniej i macie mniejszy DPM niż czołgi magazynkowe. Także musicie grać rozsądnie, dlatego że im więcej wystrzelicie, tym większą macie karę. Generalnie najbardziej opłacalne jest wystrzelenie maksymalnie dwóch pestek i poczekanie, aż się znowu załadują, dlatego że w tym momencie ten czas ładowania jeszcze pozostaje znośny, a przynajmniej taką taktykę na grę tym pojazdem słyszałem. Szczerze mówiąc, przyznam, że tutaj tego pojazdu nie posiadam, więc trudno mówić mi z własnego doświadczenia. Niemniej tą bitewkę prezentuję, dlatego że nie będzie to bitewka najwybitniejsza, jaką można spotkać w tym pojeździe, dlatego że na tym pojeździe kręcone są naprawdę rewelacyjne wyniki. Jest to pojazd uważany za jeden z najlepszych, jeżeli nie najlepszy poziom, znaczy czołg na 8 poziomie, polecany na wszelkie linie frontu, rankingówki i inne tego typu cuda, gdzie trzeba kręcić wysokie, wysokie wyniki. Także wynik nie będzie najwybitniejszy, ale bitwa pokazuje, jak mądrze wykorzystać tenże pojazd i jego możliwości. Jego możliwości to przede wszystkim działo. Pancerza on w zasadzie tak naprawdę nie posiada. Pancerza nie posiada, dlatego trzeba korzystać z tym, czy jest, no a trzeba się w tej chwili ukryć. Tutaj Stefan wycofał się, dlatego że stwierdził, iż jego drużyna tam polegnie, a w momencie, w którym drużyna polegnie, no to niestety, ale on również polegnie, ponieważ sam flanki zdecydowanie tym pojazdem nie utrzyma. Tutaj widzimy łamanie drzewek, dlatego że przewrócone drzewko powoduje taki sam efekt, jakby tam były krzaczki. Drzewka stały tak połamane, żeby przewracały się, wzmacniając kamuflaż z każdej możliwej strony. Tutaj to wycofanie, szczerze mówiąc, było bardzo wczesne i tutaj bardzo wcześnie Stefan założył, że jego drużyna polegnie. No ale nie mylił się w swoich przewidywaniach, ponieważ wyprzedzając troszeczkę fakty, rzeczywiście drużyna tutaj sojusznicza polegnie. No i tylko można się zastanawiać, czy poległa dlatego, między innymi dlatego, że Stefan się wycofał, czy też stałoby się to niezależnie od tutaj manewru, jaki Stefan podjął. No teraz oczekiwanie na przeciwnika, ponieważ w tym rogu tak naprawdę można już tylko i wyłącznie czekać. Jak widzicie, już jest rzeczywiście 2 do 4. Nasi składają się 3 do 4, teraz komuś tam udało się zniszczyć Udesa. No ale jak widzicie, generalnie czerwony kolorek powoli spycha zielony na minimapie. Małe przeciwnicy mają środek, w tym momencie ginie nasz plutonowy Alek. Tamta strona na przyspieszonym czasie, jak widzicie, też już robi się coraz bardziej czerwono, już tam jest Leopard. A Leopard, jak wiadomo, również czołg nieposiadający pancerza, który również w tym momencie ginie. Tutaj pozwoliłem sobie przyspieszyć czas, żeby nie marnować waszego cennego czasu na oglądanie oczekiwania. No i tutaj zaczynamy. Raz, dwa, no i na trzeci strzał już nie starczyło czasu. Teraz jak widzicie, Stefan sobie tutaj doładowuje, również schowanie się tak, żeby krzaczki były nieprzezroczyste, czy w tym przypadku drzewka, dlatego że to powoduje zwiększenie kamuflażu. No tutaj oczekiwanie, aż się pestka doładuje, żeby nie wystrzelić tej trzeciej, widzicie? Tutaj Stefan zdecydował się już tą trzecią wystrzelić i dzięki temu dobił tego Lansena. Ale możecie teraz zaobserwować, jak długo ładuje się ta pestka jedna, a teraz dopiero zaczyna doładowywać się druga. No i tutaj już oczekiwanie na kolejnych przeciwników, druga się doładowała. No tutaj już niewiele brakło, żeby się doładowała trzecia, ale jednak Stefan postanowił, że dopóki ten czołg chociaż minimalnie widzi, to jednak te strzały tutaj odda. Też gwoli wytłumaczenia, dlaczego nie ma dźwięku z gry. Otóż lekko skrzaczył mi się program do nagrywania i mogę nagrywać wprawdzie film, mogę nagrywać narrację, ale jest desynchronizacja dźwięku i obrazu, co mogliście zauważyć na filmie poprzednim. Próbowałem to rozwiązać, robiłem reinstalkę, ale niestety nic to nie zmieniło. Będę musiał troszeczkę bardziej pogłówkować, co też się w zasadzie wydarzyło i dlaczego nagle tak się wydarzyło. Dlatego, że to już tak czysta techniczna informacja, samą bitwę nagrywam Shadowplayem, Shadow Playerem w zasadzie, a potem już montaż jest robiony przy pomocy programu Adobe. No i ten program Adobe mi niestety rozsynchronizowuje dźwięk w stosunku do obrazu. Trochę to dziwne, wcześniej tego nie było, no ale teraz tak jest i muszę jakoś nad tym pomyśleć, co by z tym fantem zrobić. Ale póki co tutaj widzimy wyjazd, jeden, drugi i trzeci strzał. Na całe szczęście udało się tą Panterę 44, czy właściwie tego P44 dobić. No i teraz mamy przeciwko sobie Skorpiona, zostaliśmy już sami, on też został sam. No, Skorpion G, Tedek bardzo, bardzo potężny, Tedek bardzo uniwersalny, średnie obrażenie 490, rewelacyjna penetracja, czyli tak naprawdę jakby mu tak dobrze troszeczkę z górką polosowało, no to może nas na dwa strzały zjeść. No my musimy się troszeczkę bardziej postarać, on ma 1100 HP-ków, więc my musimy mu 3 pestki wpakować. Znaczy 1100 to ma bazowo, teraz ma troszeczkę mniej, ale tak czy owak musimy mu 3 strzały wpakować, co najmniej, żeby go tutaj zniszczyć. No tutaj próba chowania się za górkami, no wiadomo, Skorpion musi skupić. Poza tym, jeżeli będzie widział tylko naszą wieżę, no to jest mimo wszystko spora szansa, że nie trafi. No i też można tutaj próbować, że Skorpion powinien mieć gorszy zasięg spotowania niż Stefan na Progetto. No jest Skorpion, strzał przez podwójne krzaczki, ale teraz już nas na pewno zauważył, celuje. No i 3 strzały udało się wsadzić, 654 HP spadły, on nas nie trafił, natomiast my teraz właśnie mamy to pieruńsko długie przeładowanie, co tutaj, jak widzicie, bardzo, bardzo boli. No tutaj znowu strzał udało się wsadzić, ale Skorpion też już nas trafia, trafia nas konkretnie, trafia nas z losowaniem powyżej swoich średnich. No i jest problem. Jak widzicie, jeżeli strzelamy w trybie czołgu strzelającego jednokrotnie, no to ładujemy zdecydowanie dłużej niż czołgi na tym poziomie, z takimi obrażeniami. No ale teraz już pocelowanie, tylko żeby trafić. Udaje się, wchodzi, Skorpion zniszczony, bitwa wygrana. I co? Kończymy powtórkę, zwycięstwo, a my przechodzimy do podsumowania. Jak widzicie, za tą bitewkę wpadła pierwsza klasa, 3 pomniejsze odznaczenia, jedna obligacja oraz odznaczenie Top Gun, czyli po naszemu specjalista. Stefan zrobił ponad 4000, nie, najlepszy wynik pod względem zadanych, najlepszy wynik pod względem zdobytego expa i 3000 ponad punktów obrażeń. Większość strzałów tutaj 21, które trafiło, to 21 przebiło na 27, czyli całkiem, całkiem ładnie. Damage powyżej 3000. Zarobek bardzo godziwy, no ale jako maszynka premium to naprawdę daje radę. Ponad 100 tysięcy kredek na plusie finalnie. No i tutaj olbrzymi, olbrzymi wynik expa.
zdobytego. No ale co się dziwić, bitewka naprawdę, naprawdę zacna. Także cóż, w tej bitewce byłoby to na tyle. Jeżeli Wam się podobało, możecie zostawić komentarz albo kciuka w górę. Trzymajcie się ciepło. Cześć!